Panie prezesie, czy zgodzi się pan z niektórymi stwierdzeniami czy sugestiami, że LOT powinien przestać latać na krótszych dystansach, a skupić się na długich i średnich dystansach?
LOT pokazał w ubiegłym roku, że jest bardzo rentowną linią lotniczą, prowadząc tę działalność, którą prowadzi. Ja zajmuję się prowadzeniem swojej działalności, prowadzeniem działalności LOT-u. Nie udzielam rad innym przewoźnikom. Oczywiście zapoznaję się z nimi, ale nigdy ich publicznie nie komentuję i prosiłbym, żebyśmy zostali przy takiej właśnie polityce.
Rozumiem. Rozumiem. W strategii do 2028 roku LOT ma wprowadzić 20 kierunków średniego i dalekiego zasięgu. Niedawno otworzono połączenie do Uzbekistanu, do Taszkentu. Jest z Wrocławia, gdzie jesteśmy, połączenie do Seulu. Zapraszał pan do Arabii Saudyjskiej już w czerwcu, tak? Czy to, że na przykład jest Seul z Wrocławia z pominięciem Warszawy, naturalnego hubu, to czy oznacza, że LOT będzie bardziej wchodził w lotniska regionalne? Zwłaszcza na dalszych dystansach oczywiście, no bo te krótkie to...
W strategii LOT-u do 2028 roku faktycznie zaprojektowaliśmy kilkanaście nowych połączeń średniego i dalekiego zasięgu. Konsekwentnie tę politykę realizujemy, bo właśnie już w tym roku uruchomiony został Taszkent, za chwilę Rijad i z całą pewnością wkrótce pojawią się kolejne połączenia tego rodzaju. W tej chwili jest za wcześnie, żeby o tym mówić, ale
Ja właśnie chciałem się spytać,
jak będziemy już przygotowani.
co będzie po Rijadzie?
Tutaj proszę uprzejmie o wyrozumiałość dla naszej polityki komunikacyjnej. To nie jest nasza niechęć do informowania naszych pasażerów czy naszych klientów, naszych partnerów z branży turystycznej o tym, co planujemy. Raczej wynika to z pragmatyki działania naszej konkurencji. Nie chcielibyśmy, aby w jakikolwiek sposób nasza komunikacja w tej chwili co do naszych planów utrudniła nam później działania biznesowe na określonych kierunkach. Ale chcę powiedzieć, że już teraz, po pierwszych tygodniach obserwowania Taszkentu, jesteśmy bardzo zadowoleni z wyników tego połączenia. Zaczęliśmy od 3 razy tygodniowo, już teraz w pojedyncze tygodnie latamy tam 4 razy tygodniowo i także mamy już na tym kierunku pierwsze grupy wylotowe z Polski do Taszkentu turystów, którzy chcą odkrywać atrakcje turystyczne tego właśnie kraju.
Czy na kierunku Arabia Saudyjska spodziewacie się więcej naszych Pasażerów czy pasażerów z Arabii Saudyjskiej?
Na trasie do Rijadu będziemy mieli bardzo zróżnicowaną klientelę. Przede wszystkim faktycznie będzie to branża turystyczna, ale zasadniczo działająca w obie strony. To znaczy pojawią się Polacy, którzy chcą odkrywać Arabię Saudyjską, która coraz bardziej z kolei otwiera się na świat. Będą także turyści z Arabii Saudyjskiej, dlatego że nasz rejon świata z naszą pogodą, z naszymi atrakcjami turystycznymi jest odkryciem i coraz bardziej popularny właśnie wśród klientów z tamtej części świata.
No coraz więcej.
Ważną jednakże częścią tego ruchu będą po pierwsze pasażerowie tranzytowi z innych krajów, nie tylko Europy Środkowej i Wschodniej, ale także Europy Zachodniej, tam gdzie Warszawa jest po drodze jako hub, a także pasażerowie biznesowi. Bardzo dużo ekspertów z Polski, z różnych branż, branży informatycznej, bankowej, branży konsultingowej, pracuje w Rijadzie i w Arabii Saudyjskiej. Tam jest zapotrzebowanie na ekspercką siłę roboczą, taką Polska dysponuje i stąd taki wygodny rejs bezpośredni, bez konieczności spędzania całego dnia w podróży i później jeszcze tranzytu, to właściwa oferta dla tych właśnie osób.
Przejdźmy do najbliższego sezonu. Jakie to będzie lato dla turystyki lotniczej? Jakie to będzie lato dla LOT-u? Czy można liczyć na kolejny rekord?
Po pandemii obserwujemy stałe przyrosty. Jest ogromny popyt na latanie, jest ogromny popyt na zwiedzanie, jest ogromny popyt na turystykę i temu popytowi staramy się sprostać. Będzie w tym roku coraz więcej samolotów, które LOT plasuje nie tylko na rejsach rozkładowych, ale także na rejsach czarterowych. Tak jest. Widzimy po wynikach pierwszego kwartału, że one przekraczają wyniki pierwszego kwartału 2022 roku, który do tej pory był rekordowy. Widzimy także też już poziom bookingów na najbliższe miesiące i jestem umiarkowanie optymistyczny co do rozwoju sytuacji. Mówię o umiarkowanym optymizmie, dlatego że lotnictwo jest tak dynamiczną branżą, że musimy tutaj bardzo ostrożnie podchodzić do prognozowania przyszłości. Jesteśmy wyeksponowani na wszystkie możliwe ryzyka polityczne, społeczne, gospodarcze i naturalne. I w związku z tym na ocenę tego roku myślę, że przyjdzie czas chwilę później.
Ale generalnie jest pan umiarkowanym optymistą.
Tak, muszę zachować ten umiarkowany optymizm co do poziomów sprzedaży, po to, żeby także umieć działać elastycznie. To znaczy, że jeśli coś wydarzyłoby się W jednym miejscu, to my musimy sobie zawsze poradzić. Taka jest polska branża turystyczna, takie jest lotnictwo, ze względu na ryzyka, które tu obserwujemy. Musimy też, nauczeni sytuacjami i pandemicznymi, i później wieloma innymi, musimy umieć działać elastycznie. Istotną oczywiście częścią tej działalności jest także ostrożność kosztowa i tu musimy także ciągle mieć na uwadze to, że nasi pasażerowie oczekują atrakcyjnych ofert, w związku z tym musimy także zwracać uwagę na naszych dostawców.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.